I przeciwstawia się między innymi islamowi. W wypowiedziach poświęconych nam, Polakom, przestrzega nas przed zewnętrzną kolonizacją. Jeszcze mamy czas, żeby podjąć skuteczne działania. Aczkolwiek te działania nie są niestety podejmowane. Przestrzega przed kolonizacją, a szczególnie,
Tylko zobaczyć, tam jest otwarte, bo tu coś dmucha. Ja zobaczę, nie będzie.
że może ona zostać przeprowadzona podstępnie, szczególnie właśnie, jak mówi, przez kraje muzułmańskie.
Jest otwarte. No dlatego tam wieje.
I Państwa, teraz sytuacja w Polsce. Jak wiemy, w Polsce mieszkają Tatarzy. To jest około pięć tysięcy Tatarów. Mieszkają w Polsce od piętnastego wieku. Walczyli o Polskę, o wolność Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Walczyli o wolność Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym. Walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Ale według szacunków w Polsce mieszka około trzydziestu do czterdziestu muzułmanów, trzydziestu do czterdziestu tysięcy muzułmanów, w tym trzynaście tysięcy w Warszawie. I wraca, wracamy do tego meczetu, o którym wspominał pan profesor. To jest Państwa sytuacja bulwersująca. Ale nie tylko bulwersująca, ale pokazująca, w jakim jesteśmy miejscu. Pokazująca naszą totalną, bezgraniczną słabość, żeby nie powiedzieć głupotę. W listopadzie dwa tysiące ósmego roku Rada Dzielnicy Ochota zdecydowała przy całkowitym poparciu Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Platformy Obywatelskiej i PiSu, w tym przy, Prawa i Sprawiedliwości, w tym przypadku jeden głos wstrzymujący się ze strony PiSu, a więc wszyscy radni przy jednym głosie wstrzymujących się Rady Ochoty poparli właśnie wniosek budowy meczetu na miejscu, gdzie już się wówczas mówiono, a później zostało potwierdzone przez archeologów, na miejscu, gdzie znajduje się reduta Ordona. Inwestorem była Liga Muzułmańska w Rzeczpospolitej. Pojawiały się w prasie wielokrotnie artykułowane podejrzenia o powiązania z Bractwem Muzułmańskim. Główny sponsor według tej Ligi Muzułmańskiej to prywatny dobroczyńca z Królestwa Arabii Saudyjskiej. Państwa, Liga Muzułmańska liczy niespełna dwustu członków, głównie przyjezdnych z krajów arabskich.
I teraz wracam do polskich Tatarów, żyjących od piętnastego wieku. Muzułmański Związek Religijny sięga tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku i skupia właśnie tych polskich Tatarów i przybyszów z Azji Środkowej. Natomiast meczet finansowany przez Arabię Saudyjską, w której inne religie niż islam są zabronione, skupia właśnie wyznawców islamu z, z krajów tych arabskich. No i niestety, właśnie kończą się prace nad budową meczetu. Powstaje także osiemnastometrowy minaret, z którego pięć razy dziennie muezin będzie wzywał do modlitwy i będzie ten minaret dominował architektonicznie, architektonicznie nad innymi budowlami na rondzie Zesłańców Syberyjskich w Warszawie. To będzie piąty meczet w Polsce. Jest już jeden meczet w Wilanowie w zarządzaniu wspomnianej gminy muzułmańskiej. Można Państwa jeszcze wiele tutaj mówić na ten temat, na temat tego, jakby to powiedział Feliks Koneczny, koło błędu, zamieszania tego cywilizacyjnego, którego oczywiście jesteśmy świadkami, uczestnikami. We Francji na przykład, proszę Państwa, zaczyna się już dyskusja na temat akceptacji poligamii. Wzrost znaczenia grup etnicznych i wyznaniowych uznających poligamię, tutaj nie mają wątpliwości tak zwani eksperci, może w przyszłości doprowadzić do legalizacji tych związków. Jest to kwestia oczywiście czasu, to nie jest kwestia pięciu do dziesięciu lat. Troszeczkę dalszej perspektywy. Zgodnie z zasadą legalizowania wszystkich form życia antyrodzinnego. I konkluzja. No więc Państwa, pan profesor skończył yy, realistycznie, powiedziałbym, czy pesymistycznie, na pewno realistycznie, bo taki jest niestety obraz. Reakcje mogą, mogą być dwie. Po pierwsze, powrót do chrześcijańskiej Europy. Ale wiemy, jaka jest sytuacja. Na razie mamy do czynienia z apostazją Europy. Apostazją, która doprowadzić może do tego, że powstanie w Europie muzułmański kalifat. I drugie, kwestia demografii. Ludność Unii Europejskiej przekroczyła pięćset milionów. Co najmniej yy, trzynaście milionów, czyli trzy i pół procent w tej chwili stanowią muzułmanie. Mówiliśmy o tych projektach. Według przewidywań O N Z Sytuacja będzie wyglądała tak, jak mówiliśmy. Ale Państwa dane takie, tylko niektóre te dane. Na przykład Rosja. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku ludność Ros- Rosji, która miała w dwa tysiące piątym sto czterdzieści trzy miliony, ma osiągnąć sto dwanaście milionów. Niemcy z osiemdziesięciu trzech do siedemdziesięciu dziewięciu. To proszę zauważyć, że te badania, te prognozy oczywiście zgodnie z tak zwaną poprawnością polityczną nie uwzględniają, że rodzima ludność po prostu będzie spadała, natomiast w tym jest oczywiście ogromny przyrost imigrantów. Francja. No, Francja ma wzrost, ale spowodowany właśnie imigracją z sześćdziesięciu i pół miliona do sześćdziesięciu trzech. A tak na marginesie krajem, który ma, który według tych prognoz zostanie doświadczony największą klęską demograficzną, to jest Ukraina. Z czterdziestu sześciu i pół miliona do dwudziestu sześciu i pół. Jest jeszcze jeden kraj, który będzie wyraźnie miał wzrost. Tym krajem jest Albania. Też ma wzrost, tak? Ja nie, nie mam tutaj danych, no ale powiedzmy Albania nie jest krajem tutaj znaczącym. Może rzeczywiście nie powiedziałem precyzyjnie, to jest kraj tak zwany europejski, chociaż jest poza Europą, ale aspiruje do Europy, czyli Turcja. A więc Państwa, Turcja, Turcja z siedemdziesięciu trzech milionów do stu jeden milionów i to będzie kraj oczywiście jeden z najbardziej znaczących. I Polska wreszcie. Według prognoz G U S-u O N Z-u w dwa tysiące trzydziestym piątym roku Polaków będzie niecałe trzydzieści sześć milionów, a w dwa tysiące pięćdziesiątym trzydzieści dwa miliony. Więc żeby skończyć optymistycznie, to mógłbym powtórzyć w zasadzie słowa, które wypowiedział premier Australii, który to kraj również zmaga się z inwazją islamu, że islamowi trzeba dać możliwość skorzystania z prawa człowieka, prawa wolności, czyli prawa do opuszczenia kraju po prostu. Jeśli ciągle, prawda, narzekają, nie integrują się i tak dalej. Ale żeby ten warunek został zrealizowany, to jeszcze muszą nastąpić inne wydarzenia. Europa po prostu musi powrócić do korzeni, do własnej tożsamości. W tej sytuacji państwa Polska nie jest czymś poza Europą, jest w Europie i w tym sensie to zagrożenie, które już stało się faktem dla Europy Zachodniej, potencjalnie również może zagrażać Polsce.